Witam, dzień dobry. Od kilku dni mam taki dość mocny spadek formy. Zganiam to na moją menopauzę, starość, nieradość. Wiecie, tak to jest, że hormony, hormony szaleją w pewnym wieku i naprawdę walczę z tym i bardzo pracuję nad sobą, tego nie ukrywam. Ale chodzi mi tutaj o to, że każdy z nas, każdy człowiek potrzebuje czasem takiego poklepania po ramieniu, takiego nie tyle będzie dobrze, tylko takiego zwyczajnego przytulenia, takiego ciepła, bo tak jest jakoś w życiu, że bardziej pamięta się jakieś złe rzeczy. To, że ktoś kiedyś coś złego powiedział, to, że ktoś coś nie zrobił tak, jakbyśmy chcieli, a mniej pamiętamy to, co dobre, to, co ktoś wyciągnął do nas rękę, to, co, wiecie, to, co dobre. I tak bym chciała to zmienić. Cudnego dnia i pysznej uśmiech.